To dzisiaj porozmawiamy o kolejnym systemie operacyjnym nazywanym Symbian. Symbian był systemem operacyjnym, który został wyprodukowany przez firmę Nokia z połączenia dwóch innych systemów stworzonych przez nich. Został on wypuszczony do powszechnego użytku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i był przeznaczony przede wszystkim do urządzeń mobilnych. W pierwszych wersjach system Symbian oparty był na ikonach i prostym menu, natomiast z czasem rozwoju tego systemu został on bardziej przyjaźnie zaprezentowany dla użytkownika, dzięki czemu był bardziej intuicyjny. Kolejnym pozytywnym aspektem Symbiana było to, że był on bardzo przyjazny dla aplikacji firm zewnętrznych i miał nawet swój sklep, co powodowało, że użytkownicy bardzo chętnie się do niego przywiązywali, a korzystanie z niego było możliwe w coraz szerszym zakresie. Symbian w pewnym okresie czasu był najpopularniejszym systemem operacyjnym i używany był nie tylko w telefonach firmy Nokia, ale również i w Sony Ericssonach, jak i w Samsungach. Wraz z rozwojem technologii niestety popularność Symbiana została zbita i został on zastąpiony Windows Phone'em, a konkurencją dla niego stały się takie systemy jak iOS czy Android. Podsumowując, Symbian był naprawdę popularnym systemem i naprawdę jak na tamte czasy był przełomowy. Sam osobiście z niego korzystałem i przez długi czas byłem bardzo zadowolony i uważam, że to był jeden z lepszych systemów na tamte czasy. Trzymajcie się, cześć!